Dzień dobry, witam serdecznie.
Jezu drogi, no gdzie pani tyle była?
No jak to gdzie? No w łóżku. Spałem sobie.
Spóźniła się pani, no 2 godziny temu powinna odbyć się operacja.
No to co za problem? Nie było wcześniej, to będzie teraz.
No już nie będzie.
A czego?
Bo pacjent odszedł.
No to pani go zawoła i przyprowadzi tu.
Ale nie że odszedł tak o, tylko że tak odszedł o, tam.
<clears throat> A pani to tak całkiem trzeźwa jest?
W przeciwieństwie do niektórych osób przebywających w tym pomieszczeniu, to tak.
No i właśnie, może w tym problem. To co, napijemy się?
A to pani pije w pracy?
No co, no dzień jak co dzień, z takimi wariatami. Na trzeźwo by było ciężko.
No ale przecież tak nie można, no to nie jest zgodne z prawem.
O, znalazł się, znawca prawa. I no nam logę nie podpierdziel. <laughs>
Co?
A gówno. Idź ty mi lepiej, kobieto, przyprowadź tutaj tego pacjenta. No, gdzie on jest?
No teraz to już zapewne w kostnicy.
A, to ja już wiem, z jakim klientem mam do czynienia. No takim nieco innym, ale nie, babka lubi takich, nawet bardzo. Także leć mi go tu przyprowadzić.
Ja nie będę tu przyprowadzać żadnych klientów.
Że co, proszę? Ty do mojego pokoju tutaj sprowadzasz jakichś klientów? Nie no, tak to nie będzie. Wynoś mi się stąd, lafiryndo.
No ale przecież pani sama go tak nazwała, po drugie...
Wypadź stąd, lampucero, bo nie ręczę za siebie.
Pani Heniu, próbuję pani wytłumaczyć, że jeżeli pacjent odszedł, to znaczy, że nie żyje. I to dlatego, że nie został na czas zoperowany.
O, no to wyniknęły pewne komplikacje. Ale nic się nie dzieje. Weź mi go tu przywieź i pomyślimy, co dalej.
<clears throat> Chce pani trupa leczyć?
Zobaczysz, przy mnie on jeszcze odżyje.
A ile pani dzisiaj wypiła?
No sporo.
Widać. W takim razie życzę powodzenia.
Nera. O, o, a. No i co? Trzeba się brać do roboty. Panie, jak pan się tam czujesz? Co? Co taki małomówny? Dobra, jak nie pogadamy, to chociaż zobaczymy, co tam w środku jest nie tak. 3, Uuu, no, no, no. Ty, no powiem ci, że nie jest tak źle. O cholera, nie wziąłem rękawic, ale spokojnie, myłam przed jakby co, nie stresuj się, zaraz przyjdę. Dobra, gościu, jestem. Już wszystko będzie dobrze, elegancko, sterylnie, także nie sraj w gacie. Sprawdźmy co tam dalej. No, ti, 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 ti. Nie łaskoczecie? <laughs> Nie, no ja tu nie widzę nic podejrzanego, jedynie co wątroba trochę zajechana. A, ty to chyba lubisz chlapnąć, nie? <laughs> Jak babka. Jak się tutaj zaraz wybudzisz, to babka ci może poczęstuje jednym, no tak. Czekaj, co ty masz w ogóle na tej karcie napisane? Co ci dolega? Zgon? A, no to już wszystko jasne. Ciesz się, koleżko, że trafiłeś w dobre ręce do specjalisty, jeżeli chodzi o zgony. Bo przecież mogłeś trafić do takiego, co się w ogóle nie zna. No tak, tak. Babka ci teraz pokaże autorskie triki. Wiesz, na kaca i szybciuteńko się wyleczysz, ale to tylko ja i ty możemy wiedzieć, dobra? No. No. I jak?
Gdzie ja jestem?
O masz, wstało bydle pijane. Się pyta jeszcze, gdzie jestem? Gdzie jestem? No w szpitalu! Żeś tak zachlał mordę, że nie dało się dobudzić ciebie. No i co? Pochwal się, babce, dobra była imprezka, co? <laughs>
Na kawalerskim byłem, ale nic nie pamiętam.
A, nie wiadomo, coś ty tam nabroił, żeś zalany w trupa był, to wiesz, mogło być różnie. Ale babka się tobą zajęła odpowiednio, no i co? Jest już cacy!
Dziękuję. Jest pani wspaniałym lekarzem.
A jak? Dobra, to ty, gościu, jeszcze idź sobie spać, dojdź do siebie. A babka się pójdzie teraz coś napić, dobra?
Dobra.
Za twoje zdrowie. <laughs> Co to dzisiaj wypada?
Dzień dobry.
Dobry.
No bo ja mam sprawę, pani doktor.
Ale wy mi dzisiaj zawracacie głowę. No człowiek nie może na 5 minut sobie usiąść i odpocząć. No co tak patrzysz? No mów, co ci leży na wątrobie.
No nie, wątroba to chyba okej się trzyma. Ale ja potrzebuję zwolnienia.
Kogo?
Zwolnienia.
Kogo?
Zwolnienia.
Kogo?
No zwolnienia z WF-u! Jasne,
No, no, co na mnie podnosisz głos, padalcu? Troszkę szacunku, gnoju.
Ja przepraszam panią najmocniej, naprawdę. Ja po prostu chciałabym łaskawie poprosić panią, czy wypisałaby mi pani zwolnienie z WF-u?
No ty chyba sobie ze mnie żartujesz. Ja nie jestem jakimś oszustem, żeby jakieś podrobione zwolnienia podpisywać. Tfu.
Ale proszę, no, naprawdę, no, nie chcę ćwiczyć na tym WF-ie.
Ja żem od razu wiedziała, jak tylko tu wszedłeś, że ty jesteś totalnym nierobem. Tak, tak. Jakoś babka codziennie potrafi tu przyjeżdżać rowerem i jakoś nie wypisuje sobie zwolnienia z pracy.
A jeśli sypnę srebrnikami?
A, no to już zmienia postać rzeczy. <clears throat> Znaczy, <clears throat> no nie wiem, czy mnie przekonasz.
No to tutaj proszę koperta i podarunek. No, proszę.
O, dziękuję. Dobra. A tu? Dobra. No myślę, że mogę panu wypisać to zwolnienie. Na ile?
No, na ten cały przyszły rok szkolny.
No pewnie się robi. Już tutaj. O, tak, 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 tak. Dobra. Masz i wypieprzaj.
Ach, dziękuję bardzo, do widzenia.
Uff, dobra. Ja już mam na dzisiaj dosyć. Idę do domu.
Ale jak ja do domu? No przecież zaraz kolejna operacja.
Nie no, mi się już dzisiaj nie chce. Proszę to na jutro przesunąć. Do widzenia.
Nie no, ja z tą kobietą nie wytrzymam. No, pani Heniu.